Nazywam się Janusz Marek Grajczarek. Przyjechałem z Berlina do kliniki stomatologicznej doktora Jadczyka z problemem paradontozy. Od tego się zaczęło. Jestem tu już ponad dziesięć lat. Konsekwencją tych problemów paradontozy okazała się konieczność założenia implantów, z czego jestem bardzo zadowolony. Sytuacja jeszcze nie, nie została, że tak powiem, zakończona, dlatego że jest to troszeczkę zabieg czasochłonny, ale wszystkie te etapy, które przeszedłem i które mnie oczekują jeszcze, przeszedłem bezproblemowo, tudzież bez żadnych problemów typu bóli, dlatego że każdy z tych etapów pozwalał na to, żeby do następnego etapu przejść stosunkowo komfortowo i, i bezstresowo. Polecam tą klinikę, mam do niej pełne zaufanie i dlatego nie tylko ja, ale także moja żona leczymy się tu już od ponad dziesięciu lat.